Jak było w przedszkolu po wakacjach? Szczęśliwy?
Mhm.
Opowiadałeś coś pani?
Mhm.
A o czym najwięcej?
No, jak się tata poślizgnął na basenie, mu gacie pękła.
A o swoich przygodach?
Też o tej wielkiej kupie psiej, co ją widzieliśmy nad morzem, jak pies robił, pamiętasz?
A o tym, jak pływaliśmy łódką?
Też, i się kibel zapchał po tacie, bo śmierdziało szambem.
A inne dzieci o czym opowiadały?
A gacię wzięła babcia i teraz jest w wazonie na kwiaty. A Tomka ugryzła osa i mu głowa tak spuchła, że nie zmieściła się w czapkę z daszkiem. Basia złamała rękę na trampolinie, a Maksio zjadł robaka z dziadkiem na rybach dwa razy.
A czemu dwa?
No bo ten pierwszy mu nie smakował.
Super wakacje.
Pani Jola się zrobiła gruba i chyba coś będzie rodzić.
W ciąży jest, to już drugie jej się urodzi.
Nie wiem.
Ale ogólnie to ci się podobało.
Ekstra. Anita ma teraz dwóch tatów. Chyba jej się drugi na wakacjach urodził. Sebastian ma na imię. Czy my też będziemy mieli dwóch tatów?
Nie, idź pocieszyć Janetkę, bo jest